Kochanie, musimy porozmawiać.
Hej, tęskniłam za tobą. Jak ci minął dzień?
Kochanie, musisz mnie wysłuchać.
Okej, co się dzieje? Wszystko w porządku?
Nie, przykro mi to mówić, Alicja, ale zrywam z tobą. Nie chcę mieć z tobą już nic wspólnego.
Okej, w takim razie bądźmy niczym, bo nic nie trwa wiecznie.
Wow, pięknie powiedziane, ale mówię poważnie.
Okej.
Okej, to wszystko, co masz do powiedzenia?
A co chcesz, żebym ci powiedziała?
Mówię, że musimy się rozstać.
Wiem, słyszałam cię. Jeśli naprawdę tego chcesz, to nie mogę cię zatrzymać.
Zachowujesz się dziwnie.
Przykro mi, ale chciałeś, żebym błagała, że masz zostać? Jeśli nie chcesz już ze mną być, to nie będę cię do tego zmuszać. Dlaczego uważasz, że zachowuję się dziwnie?
Zazwyczaj zaczynasz panikować i zaczynasz mnie błagać, bym tego nie robił.
Cóż, najwidoczniej dorosłam. Ja chcę być z kimś, kto też chce być ze mną. Może nie chcę już ciągle błagać kogoś, kto twierdzi, że mnie kocha, żeby został w moim życiu.
Czemu nie walczysz o to jak zwykle? Gdzie są telefony z prośbami, żebym tego nie robił? Gdzie jest błaganie? Zachowujesz się, jakby ci w ogóle nie zależało.
Wiedziałam. Robisz to tylko i wyłącznie dlatego, aby pobawić się moimi uczuciami. Dlaczego lubisz mnie niszczyć i bawić się mną? Dlaczego zawsze mi to robisz? Ranienie mnie sprawia ci przyjemność? Powiedz mi jeszcze raz, że chcesz się rozstać.
Co?
Zrób to.
Chcę się rozstać.
Nie, proszę, nie rób tego. Błagam cię, nie zostawiaj mnie. Jestem niczym bez ciebie. Nie rób mi tego. Wolę umrzeć niż żyć bez ciebie.
Alicja, proszę, przestań.
Czujesz się teraz lepiej? Osiągnąłeś swój cel?
Nie, przepraszam.
Nie przepraszaj mnie teraz. Sam tego chciałeś. Jesteś dla mnie wszystkim. Jesteś dla mnie najważniejszy. Nie odchodź, proszę. I co? Nie wiesz, co teraz powiedzieć? Lubisz mnie taką? Czerpiesz satysfakcję z tego, że jestem przez ciebie zniszczona emocjonalnie. Zachowujesz się, jakbyś był dla mnie jakimś wybawieniem. Jakbym bez ciebie nie mogła żyć. Jakbym nie mogła znaleźć kogoś milion razy lepszego. Sprawia ci satysfakcję niszczenie tak kogoś? Jesteś żałosny. Nie chcę mieć z tobą więcej już nic wspólnego.
Nie, proszę, Alicja, przepraszam, nie miałem tego na myśli. Błagam, nie odchodź! Nie dam sobie rady bez ciebie. Ja po prostu chciałem wiedzieć, że mnie kochasz. Kocham cię, proszę, nie zostawiaj mnie.
Łomp, łomp.